Szeroko! O! O! Jest! Siadasz, cyk! Szybko, nogi wąsko! Szybko, szybko! No! Jest! Dobra, kładziesz się? Na uda, na uda, kładziesz się! Na uda, na uda, nogi szeroko! Nogi, no! Jest! Czas włączamy. Super! Brawo, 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 wielkie brawa! 29,1 setna. 21,1 setna. Bardzo fajnie, słuchajcie, było bez żadnych tam jakichś komplikacji, bez paznokci. Balon, słuchajcie, jest na to, że balon strzela, także bardzo fajnie, jest to z dodatkami, tak jak ma być. Tak jak ma być. Uwaga, macie szansę, 29 sekund, także masz czas? Uwaga, gotowi do startu, start! Poszła! Poszło, poszło, poszło! Siadają, kolana wąsko! Kolana wąsko! Ręce szeroko! Ręce szeroko, bo będzie dyskwalifikacja! Słuchajcie, takich trzeba, ile punktów karnych trzeba dodać coś, nie? Po 5 sekund za każdą. Słuchajcie, no paznokcie były, nie może być tak, no nie może, jury jest po 5 sekund, dodajemy 15 sekund. 30. Bardzo mi przykro, 30 sekund, miejsce drugie, jest miejsce drugie. Jeszcze jest jedna para, jeszcze jest jedna para, idziemy po baloniki. Na tym rzecz polega, wiem, że pani ma tipsy bardzo ładne, ale no nie na tym rzecz polega. Także cóż, balonik dostaje pani. No, taki, o, jest super. Muszą być ręce szeroko, zduszamy się samymi klatkami. Później kolana wąsko, samo ściągnięcie, balon strzela, także nie ma innej możliwości. Uwaga, gotowi do startu, start, poszło. Balon, ręce szeroko. Nie, widzieliście jak super, poszło. Kolana wąsko, trzymamy. O! Nie, nie, ekstra, brawo! Kładziemy się, kładziemy się, kolana wąsko. Jest! Super! Brawo, 15 sekund! Brawo, brawo, brawo! No nie, no rewelacja, rewelacja. Jeszcze raz, bardzo fajnie. Dziękuję ślicznie, dziękuję, dziękuję. Pierwsze miejsce, tak jest, pierwsze miejsce bez dwóch zdań, 15 sekund. Super, super, super.
15 lat treningu. Dzień, dzień. Po co to było używać?
Brawo, brawo!